Siema wszystkim, Kret z tej strony. Dzisiaj nagram takie osiedle, które zaczynają powoli burzyć. Potem wam pokażę, w którym miejscu będzie droga do Bojni. To już pierwszy rarytaski takie, taki parking z samochodami był, gdzie je rozbierali. Tutaj e, też już stał blok, ale go już nie ma. To chyba stało ze siedem bloków, czy jakoś tak. No to pierwsze chyba raz, dwa, trzy bloki już chyba wykosili. Mówię, zostały trzy albo cztery bloki. Już ładnie zasypali wszystko. Myśmy na to osiedle mówili osiedle talibów, <clears throat> ponieważ w większości tutaj mieszkali Bułgarzy, e, ale tureccy Bułgarzy, czyli wszystko ciemne, murzyny, turasy, trochę Niemców i trochę naszych. Więc te bloki były dość tanie, takie, że tak powiem, na uboczu. Dla ciekawości z drugiej strony jest piekarnia, wielka piekarnia, ileś hektarów, która oczywiście od iluś lat już jest chyba nieczynna. Nagrywałem tutaj film, byłem w tym środku, w tej piekarni. No i tutaj jeszcze ten blok jest. Za nim następny. I tam jeszcze jeden. I to tak, jeszcze cztery bloki zostały. Tak to wygląda. Jesteśmy, jak wiadomo, w D D R-ach, w Weißenfels. <clears throat> dwieście pięćdziesiąt kilometrów od granicy. Blok, blok normalnie wygląda, chociaż no, tu na przykład u góry widać, że jest okopcone, więc nie pytajcie mi się, czy to się paliło, czy się nie paliło. Jest to całkiem możliwe. Powiem wam tak, że tutaj latem to jest tak jak na, na Talibanie. Albo w jakimś był tym obozie dla cyganów. Wszyscy siedzą, wszyscy piją, wariują. Takie to odcięte wszystko tutaj mamy o, z domów już tych, których wyprowadzili. Jakieś tam dziwne rarytaski.
Automat do jakiejś kawy, jakiś sprzęt przytaszczony skądś albo z domu. Nie, powiem wam inaczej. Ten Technics to od netto ktoś wziął i widocznie nie działał i to wywalił. Baran jakiś. To widziałem, jak to tam leżało. Lodóweczki, jedna duża, jedna mała, jedna zabudowy. Też tam taka, tam macie dalej te bloki. A tutaj kiedyś ta droga była niezamknięta na wprost. A tą drogę zamknęli. A ja wprost tam za tą piekarnię z tyłu. A tutaj już mamy Taliban, jakaś muzyczka. Tu dalej mamy garaże. Na garaże, no ciekawa sprawa. Osiedle wygląda tak, jak wygląda. Zaraz wam nagram te garaże, podejdziemy troszeczkę bliżej. No i tu mamy jeszcze garaże. W oddali muzyka Istanbul. Garaże wzdłuż i wszerz opierdalane. Non stop. Ktoś przywoził, ktoś wywoził. Ktoś zrobił ten płot. Nie wiem po co w ogóle. Dla mnie to bez sensu. Są trzy czy cztery takie te pobudowane garaże. Tam dalej też jeszcze jakieś wózki. Tam też mamy jakieś śmieci. A w oddali tam jest trasa. I oni tą trasę chcą przez te garaże wyburzyć te bloki. I tak mniej więcej jak tam oddali widać tą ciężarówkę taką czerwoną. To będzie ta, tu gdzieś droga powinna iść prosto z y, autostrady, żeby nie jeździły ciężarówki przez miasto, tiry z tymi prosiakami, tylko od razu do rzeźni prosto. No co wymyślili, a znając ich, to będą to budowali, nie wiem, dwa trzy lata na sto procent. O, tutaj jest miejsce dyskotek Talibanu. Teraz to jest cisza, spokój, bo wiadomo, zimno, ale latem to bez kitu tu ciężko przejechać. Znaczy przejdzie się oczywiście, tylko że Trzeba uważać, bo te dzieci ich są niestety no nie, nie, nie teges. O, jest śmietniczek. Bo w tych krzakach robią balangi. A ja w tej chwili idę do tego bloku, do drugiej klatki. I mam tu takiego, zobaczycie, fajnego kota. Pod opieką jakby. Po prostu przyjeżdżam. Ja mam chwilę czasu i mu daję żarcie. Mieszka sobie w tym bloku. Na razie z tego bloku to jeszcze ludzie mieszkają. Nikt jeszcze się nie wyprowadził. Znaczy no, część jest odpuszczonych oczywiście mieszkań. <clears throat> Zaraz to będzie ta klatka. Tak. Tak. Dobra, zobaczymy, bo widzę, że klatka jest zamknięta. Nie wiem, czy w ogóle ten kot jeszcze jest. Mhm. No kurwa. To nie tutaj. On siedział. No nie, dobrze, klatkę dalej. Pojebawszy, że tam już ostatnia klatka jest. No zdarza się. O. Tutaj. Jest kot. Nie zaginął w akcji. Proszę bardzo. Podziwiajcie. Temu kociakowi przynoszę zawsze żarełko. Muszę zamknąć klatkę, bo głośno jest. Ładny bardzo kot. No, nie bój się, nie. No to się pierdolił troszeczkę. Patrz. Dobra. Pokażę wam jeszcze tak. Jak wygląda ten wjazd na to osiedle.
A to jest pusto, a tutaj kiedyś było pełno aut na tych parkingach. No i to jest stał właśnie blok. Tu stał sobie blok. Ja mam, że głębokie fundamenty to nie są. Albo częściowo zasypali, nie mam pojęcia. I tam w głębi też stał jeden blok przy ulicy. No i tutaj. To zresztą szczątki tego całego podziemi. To częściowo chyba zawalili to już. Tak wygląda rzut na to osiedle z tej strony. No może nie wszystko dobrze nie widać. Tam ten blok to jest ten kot. Tamten co przechodziłem i ten. No cztery bloki są. Dalej. E, bo dalej to są ten biura. Biurowiec jest po tej piekarni. No tak to wygląda. Nic nadzwyczajnego. Mogę wam nagrywać więcej, jak będę przychodził do tego kota. Być może, że mu znajdziemy gdzieś chałupę, to wtedy wtedy gdzieś tego kota po prostu weźmiemy. Planowaliśmy tak, ale zobaczymy jeszcze. U chłopaków go zostawić, ale to nie wiem dokładnie, czy to, czy to wyda. No tak wygląda to z tej strony. Ładnie to jest latem, fajnie zielono. Tylko że no mówię wam, że tutaj to się nie wypocznie, bo niestety zachowują się jak dzikusy w dżungli. I z rana do wieczora muzyka i krzyki. Każdy puszcza inną muzykę. Więc okna potwierane. Ten puszcza taką muzykę, tamten inną. Ale coś ton podobny. Ja na razie będę się już z wami żegnał. Trzymajcie się, pozdrowienia. Ja na razie w Niemczech, ale jak długo to jeszcze nie wiem. Zobaczymy. Pozdro dla wszystkich i miłego dnia.